Wy również macie wrażenie, że coś poszło nie tak? Najwyraźniej zabrakło doświadczenia. Ale spokojnie, ten młody mechanik ma się od kogo uczyć, zarówno techniki, jak i opanowania w takich sytuacjach. A teraz powiedzmy sobie, co tam właściwie się stało. Część z Was pomyśli sobie rozbieganie silnika. Dokładnie. Na filmie wyraźnie widać, jak ci panowie próbują odpalić auto za pomocą jakichś sprayów. Co to było? Nieważne. Ważne natomiast, że wprowadzają do silnika paliwo, omijając oryginalny układ zasilania, które fabrycznie wyposażone jest auto. Paliwo zostało wprowadzone do kolektora dolotowego i spala się poza wszelką kontrolą. No bo jak kontrolować coś, co już znajduje się w układzie dolotowym? Nie da się. Rozbieganie silnika, zwane przez mechaników prześmiewczo chorobą szalonych diesli, jest niczym innym jak niekontrolowanym spalaniem oleju silnikowego. Można wyłączyć zapłon, wyjąć kluczyki, a obroty idą daleko ponad skalę. Jak na przykład tu, czy tu, albo tu. Rozbieganie silnika dotyczy wyłącznie silników zasilanych olejem napędowym. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Silnik ze względu na rodzaj zapłonu dzielimy na silniki z zapłonem iskrowym oraz zapłonem samoczynnym. Jak widzicie, w silniku benzynowym, czyli tym o zapłonie iskrowym, aby nastąpił wybuch mieszanki paliwowo-powietrznej, potrzebujemy iskry, jakiejś energii, która spowoduje wybuch. Jest iskra, następuje zapłon mieszanki. Nie ma iskry, nic się nie wydarzy. Natomiast zupełnie inaczej jest w silniku diesla. Tutaj zapłon mieszanki jest spowodowany bardzo dużym ciśnieniem sprężania. Ciśnienie rzędu trzydziestu bar powoduje wzrost temperatury w komorze spalania, nawet do dziewięciuset stopni. Przy takiej temperaturze no, nie ma innej opcji, musi coś wybuchnąć. No i wybucha. Mieszanka paliwowo-powietrzna.
Lekko podsumujmy. Wiemy, że rozbieganie silnika następuje wyłącznie w silniku diesla. Silnik ten, jeśli tylko dostarczymy mu paliwo, może pracować nawet po wyjęciu kluczyków ze stacyjki i po wyłączeniu zapłonu. Wiemy również, że aby nastąpiło rozbieganie silnika, musi otrzymać paliwo z zewnątrz, spoza układu paliwowego. Teraz powiedzmy sobie, skąd to paliwo się bierze. Skoro zapłon wyłączony, kluczyki wyjęte, noga z gazu zdjęta, a silnik nadal chodzi jak oszalały. Mogą to być zużyte pierścienie, uszkodzona odma, ale najczęstszym źródłem problemu jest turbosprężarka, która smarowana jest olejem silnikowym. Jednym z uszkodzeń turbosprężarki jest właśnie puszczanie oleju po stronie zimnej w dolot. Dopóki nie są to duże ilości, dopóty nie ma się czym przejmować. Jeśli uszkodzenie jest nagłe lub też gdy ilość nagromadzonego oleju w rurach dolotowych jest spora, wtedy następuje zaciągnięcie tego oleju przez silnik do komory spalania, no i wtedy to już mogą dziać się cuda. Nagromadzony olej wraz z powietrzem dostaje się do komory spalania. Następuje nagły wzrost obrotów, ciąg powietrza rośnie, a co za tym idzie i coraz większa ilość tego oleju silnikowego trafia do komory spalania i tworzy się błędne koło. Jeśli w porę tego nie zatrzymamy, może być naprawdę źle. Silnik będzie chodził na bardzo wysokich obrotach. Jak długo? Tak długo, aż miska olejowa będzie pusta. Skutkować to może zatartym silnikiem, pogiętymi korbowodami, uszkodzonymi zaworami, przegrzaną głowicą, a w skrajnych wypadkach może skutkować to nawet zapłonem auta. Oczywiście większość silników diesla ma coś takiego na wyposażeniu jak klapę gaszącą. Oczywiście w takich sytuacjach jak rozbieganie silnika jest dla nas zbawienna. Dlaczego? Klapka otwarta to przepływ powietrza, a co za tym idzie, silnik pracuje. Klapka zamknięta, zamykamy dopływ powietrza, silnik nam gaśnie. I w momencie rozbiegania silnika, po wyłączeniu zapłonu, ta klapka nam się zamyka, czy tym samym zaduszając nam silnik. Ale powiedzmy sobie szczerze, auta jeżdżące po naszych drogach do najmłodszych nie należą. No i ten element albo jest uszkodzony, zalepiony nagarem, albo po prostu w drodze eksploatacji auta został już kiedyś po drodze zdemontowany. Ale w jaki sposób możemy okiełznać nasze szalone auto? Zobaczcie na ten powtarzający się schemat. Ktoś wsiada do auta, zapalają się światła stopu, szarpnięcie auta i nagle auto gaśnie, a kłęby dymu z rury wydechowej już się nie wydobywają. I tutaj widzieliście ten sam scenariusz. Bohaterowie obu tych filmów co zrobili? Wsiedli do auta, nacisnęli hamulec, wrzucili najwyższy dostępny bieg, zrobili tak zwany strzał ze sprzęgła i tym samym zapobiegli uszkodzeniu silnika.
Auto zostało zaduszone, auto zgasło i rozbieganie silnika zostało zatrzymane. Jeśli chodzi o potencjalne awarie, oszczędziliśmy silnik, ale przez to, że zrobiliśmy taki strzał ze sprzęgła właśnie z tak wysokich obrotów, mogliśmy uszkodzić czy skrzynię, czy zespół sprzęgła. Mogliśmy, nie musieliśmy. Zawsze to jest jakaś, jakaś wypadkowa i trzeba sobie taki bilans zysków i strat, chociaż w tak trudnej sytuacji, ale trzeba to wtedy zrobić. Sprawa nie jest już taka prosta, kiedy mamy auto wyposażone w automatyczną skrzynię biegów. No przecież tam nie zrobimy strzału ze sprzęgła, bo fizycznie pedału sprzęgła tam nie mamy. Co wtedy zrobić? Możemy zrobić tak, jak ten pan z początku filmu. Pamiętacie? Ściągnąć rurę od dolotu, zatkać to czymś, na przykład szmatą i gotowe. W ten sposób zadziałaliśmy jak klapa gasząca, czyli odcięliśmy dopływ powietrza, a wiadomo, że jeśli nie mamy powietrza, to silnik pracować nie może, nawet jeśli dostarczymy mu dużo paliwa. Ale pamiętajmy, nie róbmy tego gołymi rękoma, bo skutki mogą być tragiczne. Kolejnym sposobem na to, żeby zgasić taki rozwścieczony automat, jest psiknięcie gaśnicą w filtr powietrza. Zadziałamy troszkę jak klapa gasząca, bo odetniemy dopływ powietrza, tlenu do komory spalania, a tym samym zadusimy silnik. Na ile to jest możliwe w nowych czy w nowszych zabudowanych silnikach, ciężko powiedzieć, ale zawsze jest to jakiś, jakaś kolejna możliwość. Znalazłem na internecie jeszcze jeden sposób na to, żeby zgasić, zadusić takiego e, diesla w automacie, ale raczej tego sam bym nie próbował. Mianowicie dojechać takim samochodem do jakiejś przeszkody, ściany i po prostu próbować ruszyć. W wyniku oporów auto powinno, przynajmniej w teorii, zgasnąć. Na koniec może coś bardziej optymistycznego. Pamiętajmy, że rzadko kiedy auto psuje się z dnia na dzień. Z reguły daje nam o tym znać, że coś wymaga naszej ingerencji, chociażby jeśli chodzi o turbosprężarkę dźwiękowo, czyli to, że będzie tam turbosprężarka gwizdać, czy po prostu wzmożonym zużyciem oleju silnikowego. Warto czasem po prostu zajrzeć w dolot, zobaczyć, w jakim stanie jest turbosprężarka, częściej sprawdzić stan, ilość oleju silnikowego i to wszystko. I w ten sposób możemy ustrzec się właśnie tego rozbiegania silnika. Jeśli chodzi o dzisiaj, to już wszystko. Pamiętajcie zostawić pod filmem łapkę w górę, komentarz, a ja biorę się za następne odcinki. Do zobaczenia, cześć!